Okej, e, wszystkie piekarnie są pozamykane już. Ogólnie głodujemy, ale tutaj zobaczyłem całkiem fajny, sympatyczny na wzgórzu blok. I tak się zastanawiam, jaki widok będzie z niego, że może będzie coś fajnego. Naprawdę nie wiem, okna nie są idealne, bo się nie otwierają, więc będę musiał przez szybę patrzeć, ale... Ale tak, bułeczka pojechała windą, bo ogólnie jest bardzo gorąco na dworzu i pewnie jak wejdę na ostatnie piętro, to mega, mega się zagrzeje. Chociaż jest całkiem fajnie chłodno w klatce, także. To chyba pierwszy, tak, pierwszy blok od x czasu. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz w ogóle do jakiegoś bloku żeśmy wchodzili. A bloki, wow! Wow! That's a shit. Actually, that's shit. Uuu. Uuu. Nie jest źle. Nie jest źle moim zdaniem. Teraz zobaczymy, jak stabilizacja działa. Już wiem, jak stabilizacja działa. Ale to są takie warunki już typowo. A to jest parszywa szyba. Ale jest gołąb. Cześć gołąb. Jak tam? Nie będziemy go stresowali. Okej, idziemy dalej. Bo to nie jest jeszcze dziesiąte piętro. Właśnie nie wiem, ile jest pięter, ale tu mamy siódme. No, widok jest spoko, słuchajcie. Moja intuicja blokowa jeszcze mnie nie myli, bo całkiem spoko widok jest. Już nawet. Widać w ogóle telegraf, na którym byliśmy zresztą. Spoko, spoko. Fajny widok. Dziesiąte piętra coś mają. W sensie nie dziesiąte piętra, tylko... Hello. Jak ty się tu znalazłaś?
Teleportowałam się.
Fajny widok.
Fajny, tylko tak trochę kiepściutko.
Kiepściutko widać?
No.
Bo brudna szyba?
Nie ma już tam nic wyżej? Sprawdzałaś?
Zamknięte jest wejście na dach.
A, tylko jest dach, tak? Ej, dużo domów tam jeszcze jest, no nie? Widziałaś, że to jest miejsce, telegraf?
Tak, widziałam.
Tam jest telegraf, tam byliśmy. Sylwestra tam spędzaliśmy na tej górze. Dokładnie na tej górze tam.
Wiem.
Masakra, no nie?
Tak.
Przepraszam. I byliśmy przez ten las w ogóle przechodziliśmy, słuchajcie. Przez ten cały las w prawą stronę aż do głównej ulicy i wracaliśmy takim kółkiem w nocy po dwunastej godzinie, bo było błoto w tym lesie.
W nocy. Tak, chciał mnie zabić po prostu, mi się nie udało. Ja to wiem.
Wcale nie.
Co aż tak.
Wcale, że nie. Windą sobie wrócimy. Sprawdzałaś? Dobra. A jest winda, chodź.
Winda?
Tak.
No wiem, że jest winda.
Słucham?
Wiem, bo przyjechałam.
No to come on, come on, come on! Go, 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 go! Idziemy na targ?
Nie, idziemy, możemy sprawdzić.
Słucham?
Możemy.
Tutaj.
Kradnę ci, kradnę ci bezczelnie teraz fotkę.
Spoko. Mogę ci wysłać przecież.
O, tak obcięłam.
Ale ja ci mogę wysłać.
Wyślij mi.
Tak?
Tak, będzie lepsze.
Dobrze. Ach, mam ochotę na eksplorację.
Też, ale po jakimś siedzeniu.
No ja też tak było. Hello! Cześć, cześć! O. Zobaczymy w lewo, czy jest przejście. Ale raczej, raczej nie będzie, no nie? Chociaż kto wie. W sumie to moglibyśmy od razu do Kilomonki.
Dobra, możemy, no. Ale tak szkoda ten targ ominąć, skoro jest...
Tylko... No, ale co na targu kupimy?
Nie wiem, jakieś owoce?
Ja nie wiem, jak się kupuje na targu.
Panie, daj, daj pan tych gruszek trochę.
A no tak, w sumie on nie wie, że ja nie wiem, jak się kupuje, <laughs> więc nie będzie mi.
Zawsze można powiedzieć, proszę pięć gruszek.
Tylko takich ładnych.
Ale ładnych. Panie, u mnie najładniejsze.
Ale ładne. O, jest tutaj jakieś przejście, fajnie. Ty, ten blok A to on ma te same okna. To nigdzie dalej już tutaj nie pójdziemy. Wow. Jezu, jak ja stęskniłem za takim chodzeniem w labiryncie, że idziesz i nie wiesz, gdzie wyjdziesz. Wchodzisz za jeden blok, patrzysz, wow, tu jest jakieś przejście, idziesz dalej i w ogóle nigdy nie wiadomo, gdzie wyjdziesz.
Mhm.
Tylko najgorzej jest, jak trzeba wracać i jesteś pięć kilometrów od, od miejsca, gdzie zostawiłaś samochód na przykład, no nie? A ogólnie tak. To jest taka sieć tych bloków tutaj.
Mhm.
Jakieś takie osiedle.
I co, idziemy w dół na targ, no nie?
Myślę, że tak.
Okej. Tego szaraka takiego wywalili, no nie? Niby nowoczesny, ale taki jest odstający, no.
Zbyt ciemny moim zdaniem.
Taki mógłby być ciut ładniejszy. Okej. O! A mógłbym tu mieszkać. Co prawda mógłbym wybrać lepsze osiedle, fajniejsze. Ale w tym bloku bym nie pogardził chyba. Gdzieś mieć fajny pokoik z komputerem, z książeczkami dla ciebie. Wspólny salon, gdzie możemy sobie serial oglądać.
I ja bym chciała mieć taki fajny fotel i podnóżek, żeby sobie siedzieć.
Wiem, słyszałem już wiele razy.
I, i co jeszcze jednego, co mi trzeba?
<laughs>
Toaletkę.
A no tak. A to już jest najmniejszy problem, toaletka, wiesz? Yy, tak.
Chyba tam, prawda?
Tak, to było tutaj gdzieś.
Jakąś taką fajną, funkcjonalną kuchnię, prawda?
Tak. Ale skromne mieszkanie. To jest skromne, normalne. O. Koroniarze. Tu jest ten targ, ale on chyba się już kończy, wiesz? Albo się już skończył.
No tak, bo to już jest godzina.
Godzina jest piętnasta zero, szesnasta zero trzy.
To odpalają te miejsca.
Gdzie idziemy? Awaryjnie nie chcesz sobie jakiegoś żabki ten zaatakować? Nie? Czy idziemy do Kilomonki, czy do Nowy na lody? Ogólnie to nie wiadomo co robić, no nie?
No nie wiadomo, rzut monetą.
Rzut monetą. To chodźmy tędy w lewo targ i wyjdziemy sobie do głównej ulicy, do, do rynkowej, no nie? Tak, ten targ się już ewidentnie skończył.
Tak, tak. I trzeba uderzać w takie miejsca około ósmej, siódmej rano.
O, już, już, już się zrywa.
Ja mówię,
<laughs>
ja też się zrywam.
Tak.
<laughs> Mówię, że tak.
Fajny labrador. Ten targ użyjemy tylko jako skrót, no nie?
Mhm.
Tu masz jakiś taki sklep, a to jest sieciówka, tak?
Nie, nie, nie.
Gama. Wow! Come on. O Jezus, tak. Ej, jarzębina już jest?
Proszę?
To jest, to jest moment, kiedy jarzębina rośnie?
No tak, już y, niedługo jesień.
No niby tak. No, tu już nic nie zakupimy. Wow. To już niestety nic się nie kupi.
Mhm.
Świat firanek, kebab. Chcesz w tym takim bardzo zaufanym miejscu zjeść kebaba? <laughs> Nie?
No.
No co? Słuchajcie, wcale nie chcieliśmy. Chcieliśmy zjeść ładne bułeczki w jakiejś piekarni lokalnej.
Tak, i jagodziankę najlepiej.
Wszystko pozamykane, także chyba nas zmuszają, żebyśmy poszli na kolejną pizzę dzisiaj, no nie?
Cholerka, no.
Cóż człowiek ma zrobić? Tylko wiesz, co jest najgorsze, że ja osobiście nie mam za bardzo dużego wyboru, bo wszędzie jest mięcho.
Tak.
Mam tylko naprawdę cztery pizze. Margarita, która jest tak łysa, że na niej nic nie ma. Tym razem już na pewno olej bym wziął. Sobie oliwę. Eee, tą, co jedliśmy, cukinię.
Mhm.
A trzecia jaka była? Bo były cztery chyba, czy trzy były tylko?
Cztery albo pięć nawet.
Nie.
Były cztery sery, to jest to najdroższe.
Cukinie to były ten, cztery, cztery sery jest najdroższe, trzydzieści sześć złotych.
I jest jeszcze jedna na pewno.
Wiesz, co, wiesz, co jest najgorsze? Najgorsze jest to, że my jutro
Tak? No i właśnie nie będzie ochoty jutro na...
yy, zależy jak będziemy głodni.
na to
<laughs> Ale tak, no trzy razy, trzy dni pod rząd jeść pizzę, yy, to tak trochę cienkawo, no nie?
Nie, nie, nie.
Więc sam nie wiem.
A co ty na to, żeby zrobić szybki, wiesz, przegląd tego, co tutaj jest dostępne oprócz pizzy?
A, no to rób przegląd, jeżeli możesz iść i robić przegląd.
Raczej mogę stać w cieniu i robić przegląd. Tam koło tej e, filharmonii, tej budynku filharmonii było coś takiego przyzwoicie wyglądającego.
Co, czy ja wiem? Ogólnie to słońce trochę mnie... Ty, w Kilomonki tam klimatyzacji nie ma.
Nie ma.
Uuu. Zaczęła się nieźle najpierw wychillować. Chcesz baletki?
To jest chyba trąbki, aż jakieś nie są.
Nie są baletki. To to jest urząd statystyczny.
Statystyczne.
Co się robi w urzędzie statystycznym? Zlicza się ludzików?
Statystyki. Zlicza się różne rzeczy.
Aha.
Na przykład spożycie mięsa.
Okropny blok.
Wiem to dlatego, że koleżanka pisała pracę.
Co się robi?
Spożycie mięsa się zlicza.
A, a.
Koleżanka pisała pracę licencjacką na taki temat i właśnie korzystała z takich roczników z gusu.
Aha. To gdzie?
Co ciekawe, sama jest wegetarianką, więc...
Aha. To są miecha. Chodźmy w prawo. Tak naprawdę nie mamy za dużo opcji, no nie? Ogólnie musimy znaleźć plan B, wiesz co, w Kielcach, bo tak naprawdę mamy tylko dwie rzeczy.
Tak.
Lody i pizzę. <laughs> Plus jakieś spożywcze rzeczy.
Łyso.
Słucham?
Trochę łyso.
Trochę łyso, tak.
Czekaj.
Potrzebujemy jakiejś alternatywy.
Czy ja mogę coś stanąć na momencik?
Możesz stanąć na momencik. Patrz, jak gołębiarze się plażują.
Leżują.
Co powiem ci tak, ja sądzę, że powinniśmy uderzyć w kilo mąki dzisiaj, a na spokojnie sobie gdzieś w hotelu, w chłodnym, klimatyzowanym miejscu poszukać alternatywy na jutro. O!
No, no ma to większy sens.
Tak, a nie na głodnego, bo będziemy się irytowali jeszcze, wiesz, pojedziemy gdzieś, albo pójdziemy gdzieś i się zamknięty, albo wiesz, o co chodzi.
Mhm.
Także co?
Masz rację.
Kilo mąki, lody dzisiaj?
Nie. Już jedno z dwóch.
To lody.
No to w końcu co?
<laughs> A to to już teraz zamawiasz, <laughs> że, że się irytuje?
Już zamawiam, proszę robić.
Chodźmy tędy.
No to sprawdzałam tutaj to cztery i dwa.
Aha.
To byłam
Aha, bo to to patrzyłaś, tak?
Ty na to patrzyłaś. Przyznam, że ty to patrzyłaś.
Ty na to patrzyłaś.
Tak.
Dobra.
Nie, ty to patrzyłaś.
Nie powiedziałem, ty, ty to patrzyłaś.
Powiedziałeś, wszystko jest na nagraniu.
Nope. Kielecka restauracja Polskie Smaki. Czyli mówisz, że tak nie za bardzo, nie? A to piekarnia, do której żeśmy szli, ale niestety...
To jest zalewajka, Tomek.
No, ale ja nie lubię.
To jest zalewajka. Nie lubisz?
Nope.
Stwierdziłeś, że jednak nie?
Dlaczego stwierdziłem? Ja nie lubię zalewajek. Nigdy nie lubiłem. Dlaczego stwierdziłem?
A, to, bo to była wodzianka, przepraszam.
Wodziankę uwielbiam, ale to nie była wodzianka.
Tak, tak, tak. Uuu. O, polecam Andrzeja Sapkowskiego Narrenturm. Trzy części, bardzo fajne.
Narrenturm to jest o Japonia? Nie myślałem.
Nie, nie. Nie, nie, nie. Ja w ogóle mam ochotę jeszcze go przeczytać raz.
Po ilu ci się książki zapominają?
W takim czasie.
Tak.
Ostatni raz czytałam z pięć lat temu. Wiesz, główny, główny zarys pamiętam, ale takie szczegóły.
Czyli...
Jest bardzo bogata w szczegóły książka, w bohaterów i w ogóle.
To jest problem taki, że jest gorąco. I w Kilo Mąki będzie jeszcze bardziej gorąco.
No wiem to. Dobrze.
Troszeczkę słabo, że klimatyzacji nie włącza Kilo Mąki.
Mhm.
Bo to jest jednak...
Znaczy oni chyba w ogóle nie mają.
A, no, możliwe.
To nie, nie kwestia.
Włączania i nie wyłączania.
Tak.
Na co masz bardziej ochotę? Mamy czas, zanim dotrzemy do zbliżonych rejonów. No lód jest, lodem się nie najesz za bardzo.
Powiem ci, że chciałabym... Dokładnie, chciałabym chyba bardziej zjeść taki jakby obiad. Coś bardziej takiego treściwego.
Mhm. To zadanie dzisiaj dla ciebie, praca domowa dzisiaj na wieczór, to jest znaleźć nam e, kolację jutro, czy tam obiad o kolację.
Dobrze, tylko musimy dokończyć ten wspaniały film Shazam.
Ech.
Shazam.
Wcale nie jest wspaniałe.
Momentami odrobinę śmieszny, ale tak po odrobinie.
No, ja bym się tutaj kłócił, szczególnie z tym slapstickiem.
Taki, jest taki odrobinę. Był jeden slapstick, który mnie rozbawił, więcej nie było.
To był taki rozbaw mocny, że aż moje plecy zostały...
To jest taki śmiech. Ha!
A idziemy tędy i w prawo.
No, można.
Można?
Można.
Sorki, że cię zdzieliłem. Ale tu jest tak fajnie. Przecież panie Piłsudski. To jest Piłsudski, no nie?
Mhm. Na swojej kasztance.
Kasztance? Pamiętasz, jak tu szliśmy i był pokaz yy, tych wojsk?
To było tutaj, czy na tym tamtym rynku?
Tak. Nie, to był tutaj. Przechodziliśmy przez niego.
No co? No było, tak, tak, pamiętam.
My żeśmy chyba szli. Kilomonki. Musimy takim bardzo powolnym, chillującym tempem iść, żeby się schłodzić.
To tak, trzeba iść.
No ja tak też tak muszę iść.
Ze skrzydełkami pewnie.
Skrzydła w pozycji bojowej. <laughs> Kąt dziewięćdziesiąt stopni. <laughs> Żeby się dobrze wietrzyło wszystko. Nature House, Nature House.
Mhm.
Trochę jestem zmęczony, żeby jechać dzisiaj na tą Ślichowicę, wiesz?
Powiem ci, że ja też tak nie wyspałam się.
Ale to dlatego, że żeśmy... Nie, nie wierzcie w to, co powiedziała, że się nie wyspała.
Właśnie to była ironia.
A, a do której się spało dzisiaj?
Do dwunastej.
Prawidłowo. Ja nie ukrywam, że też trochę się dołączyłem.
Ale z... wiem, że spałeś.
<laughs> Ale tylko troszeczkę.
Ja w ogóle cię ośliniłam. Pamiętasz to? Jak spałam, strasznie sobie
Nie wiem, bo było gorąco, bo żeśmy klimatyzację źle ustawili i wyłączyliśmy.
strasznie sobie zgniotłam twarzoczaszkę, tak, i się ośliniłam.
Żuchwę? A coś takiego tego?
Nie. <laughs> Nie jestem fanką lizaków ani takich tych.
Manufaktura słodyczy? Okej. Tu pamiętasz tego kotka na oknie gdzieś? Nie. Na oknie? Nie, to nie było tu.
Ale strasznie sobie odgniotłam szczękę na twoim ramieniu.
Aha. Właśnie widzę, że taka trochę zdeformowana. <laughs>
Nie jest. Już się uformowała poprawnie, ale miałeś moje zęby odbite w ogóle na tym, na ramieniu i ślinę.
Tak? No tak to jest, jak są warunki idealne do spania.
<laughs> No.
Nie?
No ja się ślinię, nie ukrywam tego.
Nie wiem, ci smoczka ci kupimy. Ale smoczek nie działa, nie, nie przeciwśliniąco nie działa.
Nie.
A pamiętasz ten kościół? Przed nami?
Chyba pamiętam.
To jest miejsce, gdzie poszliśmy na pierwszy spacer nasz. Jakoś tak.
Coś, coś było, taki wieczorny.
A, tak, byliśmy dookoła... Byliśmy do, byliśmy dookoła, szliśmy... Z dwóch stron wybieraliśmy to w słońcu. Jak to jest? E, poszliśmy na pierwszy nasz spacer właśnie dookoła tego chyba kościoła.
Chyba tak.
Coś było tak.
Wiem, że kotek był taki w oknie.
Tu gdzieś, no. A to, to było wieczorem.
Tak.
To tu wieczorem my szliśmy. Chciałabyś mieć na imię Tomasz Mgłosiek?
Jak?
Tomasz Mgłosiek. O, tu mam jakiś sklep fajny. Który chyba nie funkcjonuje, no nie?
Wygląda. Chociaż...
Czyli ma dużo tych.
Nie. Nie, nie, nie.
Electronic Service. Co, idziemy w parka?
No może.
I tak dojdziemy do naszej głównej ulicy, no nie?
Hmm?
Uuu, korwetka tam stoi. Korwet, nie wiem ile. Z? Korwet Z? Nie wiem. Gdzie idziemy? Prosto, nie? Teraz jeszcze raz przechodźmy, <laughs> bo jak dwóch się giba, to się, to się niedobrze robi. Idziemy? O co chodzi z tym pomnikiem? Czy to jest polityczny?
Tak, wojsko czy coś.
Pamiętasz, jak, mnie, jak mi tłumaczyłaś, że to są kasztany?
Tak.
Dokładnie w tym miejscu?
Tak, akurat to nie jest kasztan, ale to...
Tak, to miałem na myśli. <laughs> Czy tędy środkiem można przejść?
Widać. Może to jest tak jak w Harrym w Zakonie Feniksa.
Może jak się przejdzie?
Tam taka ściana i się umiera.
O kurde, było coś takiego?
W Ministerstwie Magii. Nie wiesz?
Nope.
Tam wpadł Syriusz.
N- nie studiowałem, ale gorzej jak było przeszedł...
Nie studiowałeś poterologii?
Słucham?
Nie studiowałeś poterologii, tak jak ja?
Nie.
<laughs>
Jakbym przeszedł i bym nie wyszedł z drugiej strony, tylko się gdzieś przeniósł.
Nie, to tam już tak się przenosisz na, na amen.
Amen. Ej, ale to jest pięknie, zobacz.
Na amen. No.
Czujesz ten chill?
Czujesz ten chill, tak? Znaczy czuję.
Czujesz ten chill. Nawet nie myślimy o tym. Wiesz, jak ja cię znam.
Ja tak...
Ja widzę tylko twoje spojrzenie i ten. <laughs> No way.
Ale tu jest chill.
Ja bym sobie tutaj z książką przysiadła, przycupnęła, kawa na wynos, siedzę sobie.
Kabanos na wynos?
<laughs> Kawa.
Nie wiem, czy sprzedają kabanosy na wynos. Lubisz...
Patrz, jaka fajna dziupla.
Lu, lubisz...
Zajrzyj tam. No, tam głowę, czy tam?
kamerę?
Tak, może tam coś zje.
Jak ptak wleci.
Nie, ptaki jak nisko, by na pewno nie. Nie ten.
Za osiem miesięcy będziesz mogła zobaczyć, co tam było. <laughs>
Dobrze.
Jest tutaj mega, mega chillek. Nawet nie wiem, gdzie jesteśmy, wiesz? Ale jest tutaj ładnie. Chodź do mnie tutaj bliżej, bo... Jest ładnie chillek, tak? Jest chillek? Chillek, chillek, chillek.
Nie lubię tego słowa, nie podoba mi się.
Mi też się nie podoba, dlatego go chyba już nie będę używał więcej.
Właśnie.
Eee, gdzie idziemy?
Nie wiem. Może na prawo.
Tak. Nie wiem za bardzo, gdzie jesteśmy, wiesz? To jest...
A ja wiem mniej więcej.
Ja też wiem. Ja też wiem. Tam jest park.